Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie z mojego nowego domu kampera. Ogólnie potem Wam pokażę co i jak, gdzie co już jest. Jeszcze kilka szczegółów i będziemy tu siedzieć. Na zimę się go, słuchajcie, ociepli. I domek jak marzenie, co nie? Mały swój własny. No i co? Lecimy sobie z szybkim przekazem tarocika, wiadomość od tej osoby. Dawno mi nie było, słuchajcie, wstawialiśmy co innego, no ale cóż, praca, obowiązki. Także lecimy teraz. Myślcie sobie, słuchajcie, o tych osobach lub o tej osobie. To już zależy, jak uważacie. Zimno, trzeba grzejniki zamontować. Dobra, z piecykiem. Dobra, lecimy. Wiadomość od tych osób lub od tej osoby, z którą nie macie kontaktu, którą macie w serduchu, na myśli, co ta osoba chce Wam na chwilę obecną powiedzieć. Dobra, wypada, to weźmiemy. Co chcesz jemu, jej powiedzieć, co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną. Co chcesz jemu, jej powiedzieć, co chcecie jemu, jej powiedzieć. Czytanie jest ogólne, pamiętajcie także. Co chcesz jemu, jej powiedzieć, co chcecie jemu, jej powiedzieć. Dobra. Co chcesz, chcecie jemu, jej powiedzieć. Czy jest jeszcze już tak naprawdę na odchodne? Co chcesz, co chcecie jemu, jej powiedzieć? Czy jest jeszcze coś już tak na odchodne? Nie, dobra. Jeżeli nie ma, to to odkładamy. No i czytamy wiadomości od tych osób lub od tej osoby. Super się skupiliście, także lecimy dużo wiadomości od tych osób, od tej osoby. Tęsknię za tobą. Uuu, idziemy na całość, słuchajcie. Moja duma i ego nie pozwala mi wyciągnąć ręki pierwszej na zgodę. Jestem w końcu szczęśliwa, szczęśliwa. Czuję, że odsuwamy się od ciebie czasami. Ruszam naprzód, a ty stoisz dalej w miejscu sam. Sama. Czemu mnie nie zauważasz? Hello, ja tu jestem. Uuu, nie możemy być razem. Ciężko jest ci na nowo zaufać. Pracuj nad sobą i swoją pewnością siebie, bo masz strasznie nisko. Mam nadzieję, że mi wybaczysz kiedyś. Nie wiem, ile dla ciebie znaczę, więc ile ty dla mnie znaczysz. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje, jak coś we mnie pęknie, zobaczysz. Nic nie jest podane na tacy, zawsze są jakieś przeszkody, więc gdy się pojawia, zastanów się, jak je pokonać, a nie tylko marudzisz i się poddajesz. Rozpalmy to iskrę, słuchaj, na nowo. Uuu, no ładnie. Robię ci na złość, bo boję się, że ty mnie znowu zranisz. Ranię cię celowo. Potrzebuję twojego wsparcia, a ty mnie czasami dobijasz i dołujesz. Nie obchodzą mnie kłamstwa na mój temat, bo znam swoją wartość bardzo dobrze, słuchajcie. Patrzę sercem, nie oczami. Pomimo burz przetrwamy wszystko. Mam mętlik przez ciebie, nie rób tego więcej. Mam żal do ciebie za to, jak mnie traktujesz.
Udowodnij mi swoją wartość. Kasa, praca, imprezy, znajomi była na pierwszym miejscu, to sobie idź dalej w to. Pięknie kłamałaś, kłamałeś. Czyli na jakiś dany temat ta osoba stwierdza, że ją okłamaliście. Tyle osób u nas mieszało. Mówiąc na mój temat, brednie, nie zapomnij spojrzeć na siebie. Każdy ma chwilę słabości, pamiętaj, nie tylko ty i ja. Nie zamieniam się z nikim na ciebie więcej. Czyli ta osoba ani nie chce was oddać z tego, co ona tu mówi, ani, słuchajcie, nie chce po prostu was zamienić. Dobrze? Chcę cię poznać bardzo chętnie. U nas wkradła się nuda i rutyna. Słuchajcie, przestań mi robić mętlik. Ciężko jest o tobie zapomnieć. Cały czas widzę, jak tam z nim, z nią stoisz. Przestań mnie podglądać na mediach społecznościowych. Patrzcie, jak te wiadomości, słuchajcie, się rwą do was. Narodziny dzieci. Czyli ta osoba chce, żeby ta znajomość, relacja się narodziła na nowo, tak jak była, albo po prostu planuje macierzyństwo. Z dwóch jedno, ale raczej tu są dwie grupy. Pasujemy do siebie idealnie. Nie mów, że nie. Albo się starasz, albo nie. Dziś rób to, co inni nie chcą, a jutro będziesz miał to, czego inni pragną, a nie mogłeś się do tego zebrać, żeby to zrobić. To prawda, kochani. Łzy nie są oznaką słabości, lecz uczuć. Pamiętaj, nie bądź twardzielko twardzielem. Co znowu ciche dni proponujesz? Nieładnie. Nie chcę więcej cierpieć, mam marnować czasu, wolę ciszę i spokój, stabilizację. I ta osoba ma rację, słuchajcie. Czuję się radosny, radosna, jak widzę, że ty jesteś szczęśliwy, szczęśliwa. Robię karierę, moja intuicja i przeczucia są dobre. No nie zawsze, czasami, kochani, się mylą, ale mało kiedy. Jeśli ktoś się o ciebie martwi, pisze, to uszanuj to, gorzej jakby ktoś miał cię totalnie gdzieś. Nie chcę cię zranić. Jesteś już cieniem i moim wspomnieniem, ale ty jesteś niedojrzała, niedojrzały jak na swój wiek. Jesteś dla mnie całym światem. Poświęć mi więcej w końcu czasu. Straciłam, straciłem głowę na chwilę, żeby zwrócić na siebie twoją uwagę. Pomagaj, to jest fajne. Co ty w sobie masz, że mnie do ciebie ciągnie, mimo że mnie wkurzasz? Szczera, prawdziwa miłość, patrzę. Chyba mnie do ciebie wzięło. Rozpalmy płomień, który wygasa. Lecimy dalej. Nie wiem, co mam myśleć o twoim zachowaniu niedojrzałym. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść, pamiętaj. Każdy jest równy. No, w zasadzie to prawda, kochani. Każdy jest równy, także nie ma co sobie wyolbrzymiać trochę tutaj. Czuję, że ta znajomość się rozpada. Kiedy myślisz, że każdy jest przeciwko tobie, pamiętaj, działa to w obydwie strony. A, czyli jakby to wracało, czyli wy myślicie to samo i ta osoba o was może myśleć też to samo. Zdecyduj się, czego ty w końcu chcesz.
Będziemy jeszcze szczęśliwi, mówię ci. To nic się nie zmieniłaś, zmieniłaś od tamtego dnia. No słuchajcie, ciekawa. Ta odległość mnie dobija. Pozbierałem się po tobie. Wnioski wyciągnięte, karma przepracowana, lecę przed siebie. Bardzo dobrze. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia i do przepracowania. Zmieniam się dzięki tobie. Nie będę czekać na ciebie całą wieczność. No czasami warto, kochanie, spoczekać, ale czasami, jeżeli już naprawdę widzicie, że nie, no to po prostu odpuśćcie, bo darmo zdzieranie sobie buta, że tak powiem, podeszwy. Podejmij w końcu wybór i decyzję, jak dojrzała, dojrzały. Kawa na ławę, krótka piłka. To mi się podoba, już ktoś tu bardzo ładnie mówi. Serio bawiłaś, bawiłeś się moimi uczuciami? Nieładnie. Nie warto, kochanie, nieładnie tak się bawić kimś. Przy tobie odpływam. Jestem gotowy, gotowa na zaangażowanie się. Zrozumiałem swój błąd. Brawo. Zauroczyłaś, zauroczyłeś mnie. Mega mnie zraniły twoje słowa. Dojrzyj w końcu. I zobaczcie, znowu jest to samo. Mam duże poprzeczki i wymagania w tej chwili. Wybieram nowy rozdział. Powiem Wam tak, jeżeli Wam na sobie zależy, ale to jest nie do każdej grupy. Bo jest taka sytuacja, że ja bym na Waszym miejscu, nie chcę Wam źle doradzać, wybrała ten rozdział drugi, bo jeżeli wybralibyście ten pierwszy, zależało Wam na tym pierwszym, to byście nie polecieli za tym drugim. Także wiecie, darmo zdzieranie, ale to jest wasza po prostu ten. Nie chce mi się Ciebie rozgryzać, albo się określasz, albo cześć. To sobie już zaczyna wkurzać powoli, zobaczcie. Weź się w końcu w garść. Mam w nosie imprezy, wolę stabilizację. Czyli ta osoba, zobaczcie, jest was pewna. Jestem zły, zła na ciebie. A to dlatego czasami takie słowa rzucam. Zajmij ty się swoim życiem, a nie zajmujesz się moim w koło. Czas leczy rany, ale zostają blizny. Nigdy się nie poddam. Czemu mnie ranisz? Dobra. Zniszcz swoje ego i swoją dumę. Lecimy dalej. Rozpiera mnie ego i duma. <laughs> No już nawet tutaj nie ma ciszy. No dobra. Chciałabym podzielić się z tobą dobrą wiadomością. Bardzo Cię mocno kocham i za Tobą tęsknię. No, fajna z samego rana, słuchajcie, wiadomość dla Was. W końcu wiem, na czym stoję, dzięki. Czyli tak jakbyście nie stój w miejscu, ruszaj naprzód. Chciałbym Ci zaimponować, dlatego skłamałam, skłamałem. Zaproponuję niedługo spotkanie, na pewno się ucieszysz. Oczy powiedzą wszystko, wystarczy w nie spojrzeć. Skoro wolisz imprezy, pracę, to idź sobie do niej. Jeśli nie potrafisz znaleźć dla mnie czasu również. Czemu ty jesteś taka oschła? No słuchajcie, co wy tu? Wiesz, co bym ci Wiesz, co by mi sprawiło radość? Żebyś był i była blisko mnie. Chcę szukać winnej osoby, która mąci i miesza między nami. Jesteś dla mnie jak brat, siostra, przyjaciel, przyjaciółka. Dałaś, dałeś mi popalić. Uuu, czuję się szczęśliwy, szczęśliwa. Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. No ciekawe. Ja też czuję to samo do ciebie, co ty do mnie teraz, uwierz mi. Zaraz ci opierniczę. Nie sądziłam, nie sądziłem, że można tak mocno kogoś kochać. No, pięknie, słuchajcie. Jestem tchórzem, przepraszam. Nie naciskaj mnie, bo zamykasz mnie w sobie. Czuję, że odchodzimy od siebie. Zablokowałam, zablokowałam, zobacz znowu. Zobaczcie, zablokowałam, zablokowałam się na chwilę. Karma przepracowana, pamiętaj. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś niczego warta nikim. Próbowałam, próbowałam ci sprawdzić, czy ci zależy, czy nie. Warto było. Daj mi dobre słowo, wróci do ciebie. Daj mi dobre słowo, wróci do ciebie.